Mamy jesienną aurę, częściej sięgamy po parasole i parasolki. Swoją drogą, czy wiesz, jaka jest różnica? Parasola nie możemy złożyć, natomiast parasolka, ona może być damska lub męska, możemy ją złożyć i schować do torebki czy aktówki. No właśnie, a jak bezpiecznie rozłożyć parasolkę? Nie rozkładamy nigdy parasola, parasolki w poziomie, bo możemy kogoś uderzyć. Kierujemy czubek parasolki w górę, naciskamy automat i gotowe. No właśnie, a jeśli pod parasolką idzie mężczyzna i kobieta, to kto niesie parasolkę? Czy zawsze mężczyzna? Jest taka zasada, która mówi, że osoba wyższa, no i ma to uzasadnienie logiczne. No właśnie, a w wyjątkowo deszczowy dzień mijamy bardzo dużo osób z parasolkami, parasolami, tak jak my. Jak minąć się bezpiecznie? Osoba wyższa unosi odrobinę parasolkę w górę, pozwalając innym przejść obok. No właśnie, a kiedy rozkładamy parasolkę? Po wyjściu z domu, budynku, samochodu. Jest taki włoski przesąd, który mówi, że otwieranie parasola w domu przynosi pecha.